Cześć kochani, zapraszam na czytanie na miłość Koziorożca. Czytanie na maj 2023 roku. Koziorożce, czytanie ogólne dla singli, dla osób w relacjach, w związkach oraz we wszystkich znajomościach, w których chcecie wiedzieć, jaka jest obecna sytuacja, wy w tej sytuacji, co przyniesie niedaleka przyszłość, co może pomóc, a co przeszkadza oraz jaka rada lub wynik w miesiącu maju dla tej sytuacji, dla tej relacji, czy też tej znajomości. Pamiętajcie, weźcie to, co rezonuje, a resztę zostawcie osobom, które miały usłyszeć tego czytania. Koziorożce, zaczniemy od karty opiekuńczej na ten miesiąc miłości dla Was. Jaki przekaz z góry dla koziorożców na miłość w maju? Co prawda wypadły nam dwie, ale dwie możemy jeszcze przytulić. Majestat i poparcie. Bądź świadomy swojej wartości. Świat potrzebuje Twojej błyskotliwości i wdzięku oraz poparcie. Zaoferuj komuś swoje poparcie. Czerp radość z udzielania pomocy innym. Okej. Tak? Tak. I zaczynamy czytanie dla koziorożca. O, widzicie? Jak energetycznie karty się pokazały. Miłość, maj 2023, Koziorożec. Dobra, karty już lecą, to nie będziemy ich, moi drodzy, nadużywać. Ty w tej sytuacji, ty w tej relacji, koziorożcu. 4 miecze. Co pomaga lub co przeszkadza tej sytuacji lub tej relacji? 5 kielichów. Co przyniesie niedaleka przyszłość? Sprawiedliwość. Rada lub wynik. Dwójka kielichów. I w tle czytania 3 pentakle, pustelnik i 6 buław. A dalej jeszcze kochankowie, dwójka pentakli, głupiec. Dobra. Okej.
Dobra, koziorożce. Powiem Wam tak, że w tle tego czytania w tym miesiącu widać konkretne czyny, konkretne sytuacje, konkretne działania, w których być może nie będzie jakichś wielkich słów i innych atrybutów typu kwiaty, prezenty, wysyłanie jakichś emotikonek. Będą bardziej w miłości, w relacjach i w znajomościach okazywane po prostu czyny, działania konkretne, które to mają być dowodem na czyjeś dla Was uczucie. Ale to jest też symbol tego, że ktoś nieustannie pracuje nad sobą, jest wytrwały i stara się budować trwałe podstawy w tej relacji, w tej znajomości, w tym związku. Tutaj ktoś zamierza troszczyć się o Was, o sprawy codzienne, o to, aby to uczucie było trwałe. Dla części z Was oczywiście to jest energia Waszej osoby, dla innej części z Was to jest Wasza energia, bo jest tutaj też pustelnik, jest 6 buław, a jeszcze Wasza obecna sytuacja to jest czwórka mieczy, czyli leczenie, uzdrowienie w jakiejś relacji, w jakiejś znajomości, w jakimś związku, w jakimś partnerstwie. Ale to może być też uleczenie, uzdrowienie Was samych, bo to jesteście Wy w obecnej sytuacji w tym miesiącu. Oczywiście takie fizyczne uleczenie też, ale najczęściej uleczenie jakichś emocji, uleczenie uczuć, być może trudnych, przeżytych doświadczeń, które właśnie w tym miesiącu już wyczuwalnie czujecie poprawę, czujecie to zdrowienie, to leczenie, a w zasadzie wyzdrowienie, bo to nie jest leczenie, to jest wyzdrowienie, to jest jakby uleczenie całej tej sytuacji, uleczenie w Was samych też. I pustelnik, no właśnie, pokazuje jakby analizę tej sytuacji przez Was lub przez drugą osobę, dla innej części z Was. Pokazuje poznanie prawdy o sobie samym, poznanie prawdy o drugiej osobie, o tej relacji, o tej sytuacji, o tej znajomości. I to jest też taka akceptacja. Przychodzi być może w jakimś czasie zadumy, w czasie jakiegoś wyalienowania, które to właśnie wyalienowanie i takie wyizolowanie być może Spowoduje to oświecenie, to dojście do prawdy, to wyzdrowienie i uleczenie, kochani. I ostatecznie w tle, w sześciu buławach, wy dochodzicie do, oczywiście dochodzicie do siebie, ale wasza relacja, wasza znajomość, wasze partnerstwo dochodzi, kochani, do sytuacji, w której wygrywacie. Wygrywacie razem i niewątpliwie tutaj nie wygrywa jedna osoba. Tak? Nawet jeżeli słucha singiel czy singielka, to pamiętajcie, że wygrywając coś i czując jakiś symbol wygranej w dziedzinie uczuć i w miłości, to nie jest tylko jednostronne uczucie, jednostronna wygrana, tylko to jest wygrana przez dwie osoby, tak? Czyli tutaj nie ma wygranego i przegranego, tutaj obydwoje jesteście wygrani, tak? Czyli wygrywa wasze partnerstwo, wasza relacja, wasza znajomość. Tutaj podchodzicie do uczucia już z optymizmem. Tutaj czujecie się już tak, jakbyście wygrali ten los na loterii. Tak może czuć się też wasza druga osoba. Ktoś, kto ubiega się o czyjeś względy, pokonuje przeszkody, triumfuje. Jest podziwiany, podziwiana. Bardzo dobra karta dla osób, które są same i bardzo duże powodzenie w miłości. I cztery miecze, które właśnie mówią o uleczeniu jakiejś sytuacji, jakiejś znajomości, jakiejś relacji, czy też uleczeniu was samych, mówią o tym, że właśnie w tym czasie być może zatrzymaliście się po to, aby się zastanowić w tym pustelniku nad tym, co należy w tej sytuacji, relacji, znajomości zmienić, co naprawić, jak działać. I właśnie uświadomicie sobie, że trzeba działać, tak? W tym zatrzymaniu, pomimo że to może być jakiś spokojniejszy czas, czas przemyśleń, takiej oceny zysków i strat, jakie dana relacja Wam przynosi, czy dana sytuacja. No i to jest takie, kochani, ruszenie do przodu, czyli w tych trzech pentaklach Wy dalej zaczynacie działać. Druga osoba zaczyna działać, zaczynają się konkretne czyny, kończą się słowa, kończą się myśli, kończą się te miecze, kończą się te czyjeś myślokształty tylko na temat danej znajomości, danej relacji, a zaczynają się konkretne czyny i działania. I cóż w tej sytuacji? No, kochani, Tutaj ta izolacja czyjaś, może to jest faktycznie czyjeś też zdrowienie, bo tu mamy kartę izolacji, przemyśleń, analizy i w czterech mieczach też tak jest. To są dwie bardzo podobne karty, pomimo że jedna mała, a druga duża arkana. One w tą całość układają się w konkretnym celu. Właśnie po to, aby po tym odpoczynku, po tej analizie, po dowiedzeniu się tej prawdy o tej relacji, o sobie samym lub też o kimś, aby móc ruszyć z miejsca, tak? Ruszyć dalej. Pomaga lub przeszkadza pięć kielichów. I widzicie, części z Was pomagają rezultaty wcześniejszych działań. Pomagają wspomnienia. Pomaga analiza dotychczasowego życia, bo może pomóc jego przewartościowanie, przemiana duchowa. Innym wspomnienia mogą przeszkadzać. Może kogoś dręczyć jakieś tam dominujące poczucie winy, czy też inne silne emocje, natomiast to w mniejszej części. Dlatego, że tutaj przeszkadzała komuś jakaś bezsilność, może jakiś żal, smutek, może czyjaś porażka uczuciowa właśnie i może w związku z tą porażką uczuciową, jakąś stratą, jakimś płaczem nad czymś, co się nie udało i być może ktoś porzucił albo kogoś, albo ktoś został porzucony. Może ktoś inny zamknął pewien etap w swoim życiu, z kimś się pożegnał i rozpamiętuje to, co było wcześniej, tak? To, jak było razem. To, jak ktoś dla kogoś się poświęcał. I moi drodzy, mógł komuś przeszkadzać ten brak rozeznania we własnych uczuciach i po prostu samotność i poświęcanie się dla kogoś. W związku z tym była potrzeba tej analizy. I po tej analizie jest ruszenie do przodu, są konkretne czyny, są konkretne działania. Dlaczego? Dlatego, że działacie w kierunku polepszenia swojego życia uczuciowego z tą osobą. Część z Was zostaje z tą osobą, wraca do tej osoby lub ta osoba wraca do Was. Po pewnym uzdrowieniu, uleczeniu tej sytuacji, tej relacji. I przeszkadzać mogłoby Wam tylko negatywne podejście do tej rzeczywistości. Przeszkadzać Wam może skupianie się na nieszczęściach po prostu, których nawet jeżeli doświadczyliście, czy doświadczacie, czy że macie poczucie bycia nieszczęśliwym, to dlatego, że też nie potraficie dostrzec tego, co jest poza wami. Tak? Nie potraficie tych dwóch kielichów, które stoją, a trzy leżą, dostrzec.
Dlatego pięć kielichów przypomina o tym, aby zweryfikować, i to może Wam pomóc, aby zweryfikować swoje wymagania, swoje oczekiwania względem danej relacji, danej osoby, danej sytuacji, danego związku. Dzięki czemu będziecie w stanie uniknąć dalszego cierpienia. Dlatego, że no, tutaj następuje uzdrowienie, uleczenie sytuacji, relacji, porozumienie, przemyślenie i koniec końców czujecie tą wygraną, tak, że wygraliście, że czujecie się, jakbyście po prostu dokładnie w uczuciach wygrali los na loterii. Czyli albo to zabieganie o drugą osobę się komuś udaje, powiedzie, no albo właśnie to uzdrowienie, uleczenie się powiedzie. Czy tak, czy inaczej jest to wygrana wspólna. W niedalekiej przyszłości jest karta sprawiedliwości. A sprawiedliwość już w miłości pokazuje obraz, kochani, takiej oficjalnej relacji. Czyli w niedalekiej przyszłości macie wejście na taki poziom poważnej relacji, a jeżeli jest to już relacja poważna, to kończy się ona w Urzędzie Stanu Cywilnego zawarciem małżeństwa, stworzeniem nowej rodziny. Ta sytuacja zmierza w kierunku pełni szacunku wzajemnego do siebie, podejścia partnerów, zaufania wzajemnego. Tutaj jest bardzo, kochani, no bardzo ładny rozwój relacji, związku miłosnego. Bardzo dobry potencjał dla Was. Też jedna i druga osoba będzie przyglądała się przychylnym okiem, aby lepiej się wzajemnie poznać, tak? Być może, aby nie popełnić poprzednich czy wcześniejszych, no w ogóle jakichś błędów z przeszłości. Tu jest legalizowanie tego związku, tak? To jest bardzo ważny warunek też dla Was osiągnięcia wzajemnego szczęścia. Albo dla jednej z tych osób, albo dla obydwu. I może coś wcześniej temu szczęściu przeszkadzało, może coś zagrażało tej szczęśliwej relacji, natomiast to uleczenie, wyzdrowienie nastąpiło nie bez powodu. Tutaj już czujecie granice tego, co jest akceptowalne i nie chcecie tych granic przekraczać. Sprawiedliwość dla Was mówi w nadchodzącym czasie o stabilności i o sile właśnie takiego sojuszu dwóch osób, tak? Że zawsze będziecie mogli liczyć na drugą osobę, a druga osoba na Was i partner, partnerka Was nie zdradzi. To jest też istotne dla wielu osób.
Dla osób, które zdecydowałyby się zostać mimo wszystko same, nie zdecydowałyby się na relację czy związek, to w niedalekiej przyszłości sprawiedliwość mówi o tym, że jeżeli taką podejmiecie decyzję, no to zgodnie z tą decyzją będzie trudno innym dotrzeć do Was, jak i Wam będzie trudno wpuszczać ludzi do swojego życia, otwierać się na nich. I tutaj wtedy będziecie jakby dalej mocno zastanawiać się dwa razy, zanim kogoś wpuścicie do swojego życia, tak? Zanim przed kimś otworzycie swoje serce. I nawet jeżeli jakiś singiel, singielka pozna kogoś nowego, kto mogła być potencjalnym dla Was partnerem, partnerką, to ten rozwój, ta komunikacja będzie taka opóźniona, taka będzie spowodowana, to opóźnienie będzie spowodowane tym, no, że będziecie mieć problem z zaufaniem co do drugiej osoby. Tak więc no, lepiej byłoby, moi drodzy, nie być tak mocno nieufnym, bo jeżeli są uzasadnione ku temu przesłanki, to oczywiście tak. Ale jeżeli jest to spowodowane waszą blokadą emocjonalną, waszym zamknięciem się na innych, no to nie jest to dobry pomysł, tym bardziej, że w tle 6 buław mówi właśnie o dużym powodzeniu w miłości i warto, moi drodzy, z tego powodzenia skorzystać. Dlaczego? Bo czy to powrót kogoś, czy ponowne pojednanie, porozumienie, zgoda, wyciągnięcie ręki na zgodę, wybaczenie, to wszystko, czy też nowa znajomość z kimś, tutaj naprawdę mówi o potencjalnie partnerze na przyszłość, na długie lata lub nawet partnerze docelowym. I ważne jest, aby o tym pamiętać. Będziecie w przyszłości kierować się właśnie tą logiką, tym rozumem. Będzie trzeba zwrócić uwagę na zadbanie o równowagę, o harmonię w relacji. Kierować się w życiu uczuciowym uczciwością, przede wszystkim uczciwością, moi drodzy. I część z Was będzie porządkować swoje sprawy osobiste, prawne, społeczne, czy to jakieś wcześniejsze związki, zamykanie przeszłości, nie wiem, rozwody, czy właśnie te legalizacje związków, zawarcie małżeństwa. Wiecie co, w sprawiedliwości dla wielu osób nastąpi czas wyborów, czas wybaczania, zerwania ze złymi nawykami, więc tutaj naprawdę może się wiele wydarzyć. No i wracając do być może, mając tą gotowość powrotu do kogoś, Zmierzenia się ponownie, tak, z zaległymi sprawami po to, aby je rozwiązać, aby je rozliczyć też. W wyniku czego w radzie lub w wyniku jest dwójka kielichów. Dwójka kielichów radzi Wam, abyście cieszyli się tym, co przynosi partnerstwo. Więc no, ten rozkład radzi Wam w maju, drogie koziorożce, aby jednak nie kończyć tego miesiąca samemu w samotności, tylko zdecydować się na tą relację, na ten związek, na tą drugą osobę, na to wybaczenie, przebaczenie, porozumienie. Bo moi drodzy, dwójka kielichów często mówi o nowych przyjaźniach, o nowych znajomościach, o nowym uczuciu, właśnie o porozumieniu. O tym, że czeka Was dużo romantycznych chwil, jeżeli tylko na to się zgodzicie. Tutaj przed Wami takie wydarzenia jak zaręczyny, zafascynowanie, zauroczenie drugą osobą. To są początki relacji, początki związku. I zawarcie związku małżeńskiego jest w wyniku, jak i w radzie, więc i karta sprawiedliwości o tym mówi, i karta dwójki kielichów o tym mówi. Być może ktoś po prostu musiał się uleczyć, bo tutaj jest, kochani, też zerwanie ze złymi nawykami, tak? Więc może faktycznie ktoś miał jakieś niezdrowe nawyki, czy to, słuchajcie, jakieś opcje, czy więcej relacji, więcej osób. Może ktoś leczy się właśnie z tego, aby postawić na jedną osobę, na jeden związek, na jedną relację, tak? Z różnych rzeczy można się leczyć. Mogą to oczywiście dotyczyć też zupełnie innych czynników, tak, które wpłynęły na to, że sytuacja czy osoba musiała doprowadzić do swojego wyzdrowienia czy uleczenia. I dwójka kielichów mówi o dobrych relacjach, o zrozumieniu własnych uczuć względem drugiej osoby. I właśnie to zrozumienie pomaga w podjęciu tej decyzji. I to zaprowadzi harmonię w związku. No bo niewątpliwie dwójeczka kielichów jest już zaangażowaniem. Tu jest rada, aby się zaangażować. Tutaj jest miłość, tu jest zrozumienie dwojga ludzi. To jest spotkanie takiej osoby, która, no właśnie, która powoduje, że wzajemnie podejmujecie już te decyzje nie na podstawie ani tylko rozumu, ani tylko emocji czy uczuć, ale łączycie w tej miłości tą intuicję z rozumem. I to jest decyzja już oparta na dojrzałości emocjonalnej. Tutaj jest harmonijny związek, zadowolenie emocjonalne. Tutaj jest przyciąganie się wzajemne, nawet jeżeli jesteście trochę przeciwieństwami, więc nawet jeżeli z pozoru osoba, której nie znacie, czy nawet ta, którą znacie, okazuje się trochę jakby odbiega od waszych standardów, odbiega od tego, co sobie wyobrażaliście, od tego, co oczekiwaliście. Wasza miłość może wyglądać zupełnie inaczej. Wasza osoba może wyglądać inaczej.
Może w pierwszej kolejności mieć jakieś inne aktywności, pasje czy zainteresowania, czy nawet charakter, który będzie diametralnie waszym przeciwieństwem. I to będzie was przyciągać też do tej osoby. Może was przyciągać do tej osoby. Więc tutaj znajdujecie porozumienie z drugą osobą. Tu się jednacie, tu się godzicie. Ktoś wyciąga rękę na zgodę, wybacza drugiej osobie i idzie na kompromis. I pamiętajcie, aby cieszyć się z tego, co przynosi Wam ta relacja, to partnerstwo, ta znajomość, co przynosi Wam druga osoba. Bądźcie świadomi tego, ile jesteście warci. Czerpcie radość z udzielania też pomocy innym osobom, drogie koziorożce, jeśli ktoś tej pomocy potrzebuje. Buziaki, do następnego razu. Pa, pa!